Hi, hello, hello! Witam was, kochani, po w sumie dość sporej, długiej przerwie w miarę, powiedzmy takiej jakby, no trochę. Oczywiście witam was w kolejnym odcinku Bzdurnych Simsów, już w sumie dziewiętnastym, ponieważ poprzedni osiemnasty to był livestream, który oczywiście jest, jakby zapis jest na YouTubie, więc możecie sobie śmiało go obejrzeć. To był taki specjalny, bo jakby przez długi czas nie nagrywałem na YouTube'a, bla bla bla, zająłem się TikTokiem, bla bla bla, bla bla bla. Stop it sobie, stop it. Zapraszam was do odcinka. Wracamy do Marianny, Leona, Petera i Emilii. No, wstał już Peter. Peter musi co prawda do łazienki i nie wyspał się do końca, ale Emilia tutaj płacze. Właśnie, ci, którzy nie byli na live'ie, to nie wiecie, że tutaj w naszej grze pojawiła się też Emilia również. Pytałem się was na live'ie, czy jakby chcecie, żebym poszerzył rodzinę. Stwierdziliście, że tak. No więc tak też zrobiłem. Jest Emilia, jak widzicie, troszeczkę przerobiłem im sypialnię, w sensie podzieliłem ją po prostu na mały taki pokoik dla, dla dziecka. No i tutaj jeszcze dla tych, którzy nie byli na live'ie, zbudowałem nam taką siłownię w takim jakby ala garażu, powiedzmy. Się przytul, kołysz i gawosz, rozwińcie sobie tą relację. O, Marianna wstała. Marianna, przestań się zajmować dzieckiem. O, to jakaś... Wyrzuć, możesz wyrzucić tą pieluszkę. Tam jeszcze jedna widzę. Ta, to jest jeszcze jedna. Dobra, niech będzie. <laughs> I moi drodzy, jakbyście się zastanawiali, e, ten dom jest już w galerii. E, jest on oczywiście na stan przed tym odcinkiem, na, na stan odcinka specjalnego numer osiemnaście, więc jak widzicie, tak. Więc jeszcze nie ma tutaj tych jakby zmian, które zrobiłem, mm, mianowicie tego pokoju, bo z tego co pamiętam, Emilia ma chyba dzisiaj urodziny, w sensie będzie niemowlakiem. Chyba, o ile dobrze pamiętam, nie jestem w stu procentach przekonany, ale chyba tak będzie. Leon, no tak, bo jest sobota, dobra, to na, nie, niedziela, przepraszam, to ma, masz szczęście. To musisz to zrobić, ty, a ty możesz tylko tak mało możesz tych przykosów yy, płatać. Myślałem, że będziesz mógł trochę więcej, ale no cóż. Peter, standardowo poszedłeś e, tutaj ćwiczyć, to w sumie dobrze, bo ty masz te wypalenie zawodowe, często ci się robi, więc okej. Marianna, ty, tobie musimy spełnić tą simkę renesansu. I do tego potrzebujemy ośmiu yy, tych. Masz w sumie siódmy poziom tego. O! Jest drzewko, to możemy sprzedać wszystko yy, z drzewka od razu, możesz mówić do rośliny i możesz pogłębiać wiedzę. Emilia Płakusia, to nie możesz się dowiedzieć, czym tkwi problem, więc Więc musimy zgadywać. A, i moi drodzy, mamy już lato tak swoją drogą, więc w końcu wróciliśmy tutaj do, do lata. Thank God, bo to już było trochę za dużo. I też postawiałem troszeczkę e, na świecie różnych takich budynków, takich po prostu, żeby troszkę urozmaicić to wszystko. Skąd ty znasz zielarstwo, Peter? Nie mam zielonego pojęcia, ale okej. Niech będzie. Marianna, właśnie. Idź się zajmij Emilią. Spłatałeś psikusa, spłatałeś, no to się przebierz w coś. O, i teraz się zaliczyło jako dwa, no dobra, no to, to cool. Jest dzisiaj y, sobota, tak więc nie wiem, czy nie przejdziemy się gdzieś indziej. Gdzie ty to odłożyłeś? Boję się, że odłożyłeś to pod to. Nie. To nie mam zielonego pojęcia, gdzie to odłożyłeś, ale okej. Okej, niech będzie. Ty masz wszystko w porządku, ty też i ty w sumie też. Emilia poszła spać. E, wydaje mi się, że możemy się gdzieś przejść w sumie tak wszyscy rodzinnie. W sensie, no oprócz Emilii niestety, no bo jest zbyt mała. Trochę sadgę. Chociaż to najpierw jeszcze weź idź, e, pogłębiaj wiedzę. E, I też jak, widzi, jak widzieliście, pobrałem e, ten, tą modyfikację Wonderful, Wonderful Whims. To nie jest ta, o której myślicie, żeby nie było. To jest to taka lightowa wersja. Marianna, zaraz zdobędziesz kolejny poziom, to, to jak zdobędziesz kolejny poziom, to wtedy pójdziemy. O, to jest, do, to jest dobry pomysł. W sumie tobie też logika jest potrzebna. Moglibyśmy gdzieś tu w sumie umieścić szachy, gdzieś tutaj wrzucić stół do szachów, I guess. Nie wiem, gdzieś tutaj. Może tak zrobimy, ale na razie darujmy sobie. O, Marianna zdobyła ósmy poziom ogrodnictwa. Świetnie. To możemy sobie gdzieś pójść, jakoś tak fajnie rodzinnie spędzić czas, w sensie niech oni fajnie rodzinnie spędzą czas. Postawiłem trochę bloków oczywiście. O, w sumie mamy lato. O, może na plażę? Dobra, stwierdziłem, że jednak nie na plażę, tylko przejdziemy się tutaj na te baseny. Agata Zadecka do nas dzwoni. Tak, nie, nie wiem, cokolwiek. Stop it, Agata, przestań. Dobra, wejdź sobie i Peter sobie też możesz wejść. A ty, Leon, możesz sobie pływać radośnie. Jak jest sobie popływasz i to ci fajnie tutaj minie czas. Tutaj właśnie mam jakiś bar. Czemu tu jest, czemu tu jest tyle, tyle dzieci? W sensie to jest drugie dziecko, które tu przyszło, to są same dzieci. O, dobra, jest ktoś inny w końcu też. Peter, przesiądź się. No właśnie, usiądź obok. I nie wiem.
A, to nieważne. Jest, jest pani Zadecka. Not good, not good, not good. Ty, Peter, co, co gdzie ty biegniesz? Aha, biegniesz tańczyć. No, you do you, mój drogi, you do you. Czy Zadecka przed chwilą robiła ten taki, ten taki, to nie jest na drutach, tylko jakoś tak się inaczej, nie pamiętam, jak to się nazywa, ale to takie, że miała to takie białe kółko i coś tam sobie dłubała. No wiecie, o co mi chodzi, no. O, o! Ale że w sukience? Gdzie jesteś, Leon? Aha, Leon, tańczysz. Ale to, ale ci się figura zrobiła. I mean... Hot. O, o. Histeryczny. Histeryczny. O, już jesteś, już jesteś rozbawiony, dobra. No lepsze to niż histeryczny, bo histeryczny to mi za, zaraz możesz zejść. Co to za... Czemu tu jest małe bobo samo? Ej, kto przy... Jest i na...
Monika.
Aha, bo to jest jej dziecko. W sensie... Te, e, Mystic Monique e, Bachor, ale to, no to w sumie w jej stylu, że sobie zostawiła Bachora na, gdzieś tam na tym. No, w sumie dobra. Odpręż się tutaj i poleż sobie tam, bo ja się boję, że ty mi zaraz zejdziesz. E, excuse moi. Proszę panią, tutaj się nie powinno wchodzić, ale ok. Ha, i jak zażywasz kąpieli ten, to musisz wstać i... O, Peter, ty masz do pracy, ja zapomniałem, że ty masz pracę. <gasps> To leć, leć, to może awans dostaniesz. No tak, tobie nie pasuje przebywanie w pobliżu rodziny. I forgot. Ale nie ma tutaj nikogo ciekawego, w sensie, no bo ja... O, została wysłana do żłobka z, po z powrotem. Bo ja bym chciał Leonowi kogoś znaleźć, no niby... Co prawda Leon tutaj do tej Małgorza- z Małgorzatą coś ten tego. I no w sumie jest bardzo ładną simką. No ale on jest taki, takie szybkie życie, to mam właśnie w planach tak z... zrobić coś w stylu tego, co miał Jeremiasz wcześniej, że tak wiecie, z kwiatka na kwiatek i w ogóle, i w ogóle. To jakiś stary pan, to nie. To nie, może lepiej nie. No nie wiem, nie wiem, co ty możesz porobić. Mm, na pewno musisz, możesz iść do toalety, Leon. <laughs> To, to, to ci się przyda. For sure. E, ale no, dosłownie tu nikogo nie ma. Dzieciaki w ogóle pozasypiały na tym. Zaraz się poparzą od słońca. It is what it is. Zadecka zaraz to jedno dziecko to w ogóle wyrzuci do góry nogami. To jest całkiem ładna simka, ale ona jest młoda dorosła, no to... To Leon tak niezbyt do, do młodej dorosłej. Może chyba? Ja muszę się pobawić w ogóle tą modyfikacją, tą Wonderful Whims, bo z tego co wiem, to, to jakieś fajne rzeczy to dodaje. E, na pewno wiem, że to dodaje cykl menstruacyjny i tego typu rzeczy, więc cool. Aha, widzę, że to jest impreza z panią Zadecką.
Okej, okej, jakby spoko. Wiecie co, idźcie już do domu, w sumie tutaj nie ma nic. Nic ciekawego się tutaj nie dzieje, więc możecie wracać naprawdę do domu. Moglibyście się ubrać, no ale okej. Ej, no ja nie pamiętam, żeby on miał taką figurę, więc chyba przez to, że siłownia jest w domu i oni cały czas na potęgę ćwiczą, to mu się zrobiła po prostu lepsza figura. W sumie możemy je, Emilię już postarzeć, żeby nie była wiecznym noworodkiem, że tak powiem. Oho. Jej, dobra, dzisiaj mamy siódmy, to razy siedem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Rozpromieniona. Rozkwitani pełni uśmiechu i lubią interakcje z innymi, ale wymagają więcej uwagi. Niech będzie. Jej, odblokowano etap uśmiech. Dobra, to teraz zmieńmy trochę Emilię w kasie. No i slay. Emilia została już troszkę zmieniona. E, jest głodna dalej, więc chodź, weź ją nakarm. I przy okazji możemy już to sprzedać, bo to już tam jest zupełnie niepotrzebne. No i oczywiście pokoleniowa poduszka musiała zostać, więc jakby ona też tutaj jest. Jak ją nakarmisz, to weź co, odłóż ją tutaj. Bo tu będzie mogła się troszeczkę czegoś pouczyć. A właśnie, bo tutaj z tego co dobrze widziałem, hakuj, tak? Tak. Yy... A możesz tak po prostu? O, możesz coś zhakować, no dobra. Sprawdźmy to. Czy te spotaj przykusać się zaliczy. A ty kolejną umiejętność logika albo charyzma.
Nuloy Sawata.
To wiesz co, to chodź. To poucz się charyzmy, poćwicz sobie przemowy. Nie, nie staraj się zasnąć, tylko patrz na zabawki. Jeszcze.
Vint.
Zrobimy tak, żebyś zasnęła w nocy.
Ima im.
Żebyś przespała całą noc.
Vimpa Dwee.
To jest po prostu główka pracuje, główka pracuje. Zrobimy tak i będzie git. Aha, nie przyszło ci hakowanie. <gasps> Odblokowano etap sięganie. To możesz bawić się zabawkami teraz.
Oh, Nerb.
Slay. No, młoda już zasnęła, no dobra. I tak ją zaraz podniesiemy, żeby, żeby ją przenieść tutaj. To jeszcze wyczyść te nakładki, kłaczki i wysusz ubrania. I chodź posadzimy tutaj. Kogoś do snu, później pójdziesz spać. Leon, ty w sumie nie potrzebujesz jeszcze spać, więc możesz faktycznie sobie co, cokolwiek. Jaka wybuchowa usterka? To jest wymień popsuty piec, grill lub popsutą kuchenkę. Ale tu nic nie jest zepsute. Więc zupełnie nie rozumiem. Aha, i tego się nie da. Dobra. Anuluję to tak, w taki sposób. W takim razie. To jest chyba coś zbadżone. Aha. Dobra, to możemy to wymienić w takim razie.
Weź, wyczyść tacę i wysusz ubrania raz jeszcze. I guess, w takim razie. I możesz iść spać. W sumie Leon, jakby nie masz co tu robić i tak, więc idź spać. Jej, i Peter wrócił z pracy. Peter, idziesz spać od razu, bo widzę, że ta twoja energia to jest tragiczna. Jak cokolwiek będziesz robił, to, to padniesz kaput na ziemię. O nie, o nie, słuchajcie. E, Marianna e, ma miesiączkę, więc... <sighs> Well, e, jak to trzeba było zrobić? Coś trzeba kupić, no nie? Gdzieś jakoś. Tu? Kup produkty. Tak, jest. O, zestaw tamponów i podpasek, no dobra. W skrzynce. Naprawdę? Tak późno? Przecież to zanim przyjdzie, to dużo minie. Okej, ale tu, tu ci się już to wszystko po, pospełniało, więc okej, to dobrze. No nie, i się zepsuło. Aha, bo Leon ustawił ten... Ee, psikusa tutaj zrobił. I to dlatego. No dobra, e, to wiesz co, moja droga? Mm, możesz w sumie pójść pobiegać, bo kolejną umiejętnością e, twoją taką na wysokim poziomie jest sprawność fizyczna, tak żeby osiągnąć ten ósmy poziom. O, i odkryto dziwactwo ranny ptaszek. O, jest dzisiaj jakiś dzień rabatów też. Cool. Ty będziesz dobrym bratem i przyjdziesz ją nakarmić. W takim razie. O nie, moja biedna. Tutaj ma problemy z tym wszystkim. Marianna, możesz iść do pracy, ale ja chcę jeszcze sprawdzić, czy może już przyszedł nam, przyszło nam to zamówienie świetne. Okej. Nie, nie pamiętałem, że tu można pływać, ale dobrze, będę już pamiętał. Pff. Nie, dalej nic nie ma niestety. To ty jeszcze przed pracą chodź weź, weź prysznic, skoro tak się tragicznie czujesz. Może tam chwilę spóźnić do pracy, nic się nie stanie. O, to jednak ty się spóźnisz do pracy, Leon. Znaczy do, do szkoły, a nie do pracy, ale no... No cóż, to w sumie możemy sprzedać. Chociaż nie, to zostawimy to, to Emilia później będzie miała, jak będzie dzieckiem. Czemu? Gdzie ty... Okej, ty prawie ją wziąłeś, no dobra. Ale idź do tej szkoły, no, bo ty jesteś szóstkowy, więc zostawmy to, że jesteś szóstkowy, nie, nie spieprz tego. A młoda znów się swartoliła. O Boże. Nie, no nie wymaga przewinięcia, to co jej jest?
Aha, higiena, dobra. To wiesz co, to chodź, możesz ją tylko przewinąć? No dobra, to chodź tutaj. Weź kąpiel dla Emilia. O, jest poczta i są rachunki. O, Peter ma dobrą reputację. To dobrze. Aha, to tylko taka dobra na poziomie takim w sumie pierwszym. Dobra, weź ją, wykąpałeś się już? Bo nie wydaje mi się. Dobra, zres-, zres-, zresetowałem ją, to weź teraz szybko prysznic i, i skorzystasz. Ale co się dzieje, bo nie rozumiem. Czemu, czemu ty co chwilę przerywasz to wszystko? O, młoda już śpi, no dobra. Na podłodze, bo na podłodze, ale no cóż. Jest jak jest. Ciężkie czasy i w ogóle, więc... Dobra. <laughs> Niech sobie śpi tam, gdzie sobie śpi. To mnie w ogóle rozwala, bo Peter nawet nie może, słuchajcie, zebrać tego drzewka, bo Peter za bardzo boi się roślin. Ale co się kurde dzieje? Weź ten zasrany prysznic. Nie, wiesz co, połóż, połóż ją tutaj. To może dlatego, że ona tu leży, to nie możesz wziąć tego prysznica? Nie mam pojęcia. Nie mam zielonego pojęcia. A jak ją odłożyłeś, to możesz wziąć prysznic? O, odblokowano etap szczebiotanie. No i teraz możesz normalnie. Aha, czyli dobra, okej, to, to, to było to. Dostępne resztki nie odpowiadają żywnościowym preferencjom Sima o imieniu Peter. The fuck? Aha, bo to jest puste. No to ciężko, żeby odpowiadały. Ciężko, żeby odpowiadały, naprawdę. A co ty to możesz... Właśnie, bo doszło dużo żarcia nowego. Bankseo to jest chyba... To brzmi dobrze w sumie, I guess, więc niech będzie to. Ty próbujesz zasnąć? Tak. To dlatego płaczesz, to dobrze. Dobrze, że dlatego. Dobra, to weź sobie porcję. Ty myślisz, że to w ogóle to wykwintne gotowanie, więc będziemy zaraz... Zaraz będziemy mogli w sumie zrobić jakiś wykwintny posiłek jeszcze. A ty sobie jak zjesz, to na, to na spokojnie. A, jednak nie, bo zaczynasz pracę za około godzinę. Cóż. Bywa. I to jak, to ktoś będzie w domu? No musi ktoś być w domu, no chyba, chyba Leon kończy szkołę wtedy, tak. Bo Marianna jest do szesnastej, no dobra. To Leon będzie, będzie się zajmował siostrą. Przewalone masz, Leon, przewalone masz, mój drogi. Uuu, szkolny projekt. To możesz zrobić ten szkolny projekt. To ci postawię go tutaj, bo nie ma miejsca w, w domu w sumie.
Eee, to zacznij pracować, że ty... Chociaż nie, bo ty jesteś głodny, mój drogi, to możesz sobie najpierw pójść zjeść. No nic więcej nie potrzebujesz, więc jak zjesz, to sobie zrobisz ten projekt. Jakieś specjalne cechy, co? A ty masz, ty jesteś opiekunem. Simowie tej osobowości kierują się swoją empatią i współczuciem, by pomagać i chronić. Niestety czasem ich dobro może być wykorzystywane przez innych do ich własnych celów. To mi do ciebie w ogóle nie pasuje. Tak tylko chcę powiedzieć. A ty masz co? Ty masz mędr i błazna. Simowie cechą błaz-, y, z cechą błazna żyją dla chwili radości, humoru i głupoty. Często jednak są nieodpowiedzialni, marnując czas na zabawę zamiast skupić się na swoich... To bardziej mi pasuje do Leona. A mędrzec? Simowie z cechą mędrzec szukają mądrości, skupiają się na znalezieniu prawdy w każdej sytuacji, jednak ich natura poszukiwawcza, e, poszukiwacza wiedzy może spowodować, że za dużo myślą, a za mało działają. Dobra, to I guess powiedzmy. Ty masz... Bo Peter ma bohatera. E, są chętni do wykonywania, wykazywania się odwagą. No dobra. To nie, ja zdecydowanie bym... Nie, ja, ja zmieniam. E, opiekuna dostanie Marianna, a ty dostaniesz błazna. E, mój drogi. Tylko jak to zmienić teraz? Leon nie posiada żadnych tych? A to jak to, to... To co, to już ci tak zostanie? I tu można... Czekajcie, bo tu można określić preferencje Sima o imieniu Leon. Preferencje seksualne. W sumie ty to i to, niech, niech będzie. Wygląd to both też. Preferowane te, to, to w sumie to zostawiam do... Ty nie możesz, ty możesz tylko nastolatka, więc... No dobra. Reszta to, reszta to tam jest nieważna. <laughs> Właśnie, ty możesz wziąć pocztę, bo pewnie tam przyszły te twoje, te twoje zamówienie, które złożyłaś wcześniej. O, zgadza się. Otwórz opakowanie. Rozpakuj opakowanie. I weź opłać rachunki. Autonomia. Realistyczna zmiana. Masz jakoś coś ten, tego, ale dobra, to, to jak zmienisz strój? Nie wiem. Nie, to jak to zrobić? Test płodności, tampony. O. Okej, super. Teraz zmieńmy ci strój. Uuu, Festiwal Humoru i Harców? O nie, to nie, bo ja myślałem, że to festiwal żarcia.
Una terb.
To tak to nie.
Oh, Sibine.
Aha, ty masz podpaskę i tampon jednocześnie. No ok. Chodź, zbierz wszystko i mów do rośliny i pogłębiaj wiedzę, bo tobie wiem, że to mówienie do rośliny chyba zabawę zwiększa. Tak, zwiększa. To mówienie do rośliny to cool.
Here.
A co ty...
Yibs.
Co ty robisz? Robotyka jaka... Oj, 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 trzęsienie ziemi.
Szkoda, że w trakcie trzęsienia ziemi nie psują się na przykład obiekty. No, już nie będę wymagał, żeby się przewracały czy coś. No, rozumiem, to są Simsy, ale żeby się na przykład psuły obiekty, nie wiem. Kuchenka, tak, lodówka, tego typu rzeczy. To byłoby, to byłoby ciekawe w sumie. Też flirtować z Simem o imieniu Maciej. No nie wiem. Może niekoniecznie. Dobra, bo zanim ty to zrobisz, chłopie, to miną wieki. To robisz i robisz i robisz. Weź idź się załatw i później pójdziesz sobie pograć. A ty, gdzie ty ją, gdzie ty ją znowu kładziesz, Marianna? Aha, dobra, tutaj.
Panka Pombira.
A możesz się czegoś tutaj nauczyć, młoda? Baw się zabawkami. Bo my i tak tutaj nic nie będziemy próbować. Cóż, o, dobra, chwyt.
Oh, boom.
A możesz ją spróbować...
Tina. Grasha.
Um...
Go, ring.
O, leżenie na brzuszku. Możesz spróbować to z nią zrobić. Jednak chyba nie możesz. A jednak możesz. Coś tu jest, coś tu jest paskudnego w tym otoczeniu, a ja nie wiem co.
Walks went.
Coś wam śmierdzi tu? No bo ja dosłownie tutaj nic nie widzę.
Shusha.
Nie, może przez to, albo przez to?
Oh, Eskin.
A, bo ty jesteś w sumie... Co ci jest? Kurczę, ojej, ojej, oj. Dobra, weź wypoleruj do perfekcji to. Bo to może przez to? To też możesz wypolerować. Może tutaj są te śmieci stąd? Albo śmieci stąd? Nie, tobie cały czas coś nie pasuje. O, już nie. Ale tu znowu. Nie wiem, to może to? Nie mam zielonego pojęcia, o co może chodzić. Ej, ale weź ją włóż do łóżka. Matka roku, po prostu matka roku, no. Położyła Bachora tutaj, niech, niech, niech se leży, a ty posz i, i poszła spać. O, to weź ją jeszcze przewiń. I teraz możesz iść spać, Marianna. Pozwalam ci. I Leon, w sumie ty też możesz pójść spać. I moi drodzy, tak naprawdę to byłoby na tyle. W dzisiejszym odcinku nie wydarzyło się zbyt dużo, ale to taki w sumie odcinek zapoznawczy po jakiejś dłuższej przerwie, powiedzmy. Dowiedzieliśmy się, że Marianna ma dziecko z Peterem, kolejne. Byli w sumie sobie na takich wakacyjnym wypoczynku, powiedzmy. I w sumie tyle. Nie wydarzyło się dużo zbyt ciekawych rzeczy w tym odcinku, ale to się może zmienić, bo teraz będzie się działo. No, na pewno będzie się działo, bo jakby mamy kolejne dziecko. Moi drodzy, zapraszam was na moje social media, Instagrama, Threadsy, zapraszam was też na Discorda i, i co, to byłoby na tyle. Buziole dla was i co? Do następnego. Bye! Pa, pa.